Interesuje mnie kosmetologia i chciałam się więcej po prostu dowiedzieć w tym kierunku, mhm. ale nie jestem tak nastawiona też w stu procentach, że tylko na to, więc no, przyjechaliśmy też pooglądać, coś się dowiedzieć może.
Trochę inaczej wygląda to studenckie życie i studenckie wnętrza niż te licealne.
Trochę tak i trochę mnie zaczęło to przerażać. <laughs>
Robisz coś takiego w kierunku kosmetologii?
No, staram się jeździć na różne szkolenia, oglądać jakieś filmiki, wiadomo, to dużo trzeba w praktyce, no bo jednak tak na filmikach to nic się nie da zrobić, ale staram się jakieś kroczki już dokładać do tego, żeby na te studia się udać.
Po raz drugi gościmy to wydarzenie wspólnie z Perspektywami dzięki pomocy władz oświatowych regionu. Dla nas jest ważne, żeby młodzież znalazła swoje miejsce tutaj. Gościmy ekspertów Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, którzy są fachowcami w tym, co młodzi ludzie powinni wiedzieć, przygotowując się w sposób nieprzypadkowy, a bardzo merytoryczny do egzaminu maturalnego, który jest dla nich swego rodzaju przepustką do tego, co chcą robić w przyszłości.
Dzisiaj młodzież marzy o tym, żeby być influencerem. Właściwie nie tylko młodzież, ale już małe dzieci o tym marzą. I dzisiaj na salonie maturzystów nasz wydział daje taką możliwość przemienienia się w influencera, w dziennikarza, spróbowania swoich sił przed kamerą. Bo to się wydaje, tak mamy smartfony, możemy się ponagrywać, ale jednak takie profesjonalne warunki czytania z promptera, kamery, osób, które są dodatkowo na sali, no to generuje jakiś dodatkowy stres. Więc rzeczywiście młodzież może dzisiaj spróbować, przetestować i spróbować swoich sił po prostu, czy będzie im pasować, czy taki zawód, ale nie tylko zawód, bo dzisiaj wiemy, że bycie takim dziennikarzem, influencerem, osobą medialną to jest część właściwie życia tych młodych ludzi.
Widziałem, że lekki stres był tam na ćwiczeniu, na tych zajęciach.
Był, ale chciałam jakby przełamać te lody, bo ja jestem bardzo nieśmiała, ale chciałabym jednak no, zacząć się po prostu odzywać.
A wcale tego nie było widać, żebyś była nieśmiała.
A, dobrze to ukryłam. <laughs>
Co cię skłoniło do przyjścia dzisiaj tutaj? Myślisz już o studiach i o konkretnym jakimś kierunku?
Nie, jeszcze nie mam wybranego, tym bardziej chciałam przyjść, no bo jednak troszeczkę się dowiedzieć też może o sobie, żeby pytać, czegoś się dowiedzieć, zobaczyć też, jakie tu są kierunki, co oferuje uczelnia.
A najbliżej ci do czego?
Raczej do takich humanistycznych też właśnie.
Dziennikarstwo ci się spodobało?
Spodobało mi się, tak szczerze powiedziawszy, bardzo mi się spodobało. Tak, troszeczkę się otworzyłam i bardzo się właśnie cieszę, że miałam taką możliwość też, żeby coś powiedzieć, się odezwać.
Więc tego też uczymy, jak się wypowiadać, jak ładnie mówić, dbać o dykcję, żeby spróbować swoich sił, ale też żeby zachęcić być może młodych ludzi, żeby studiowali na naszym kierunku i żeby no po prostu dalej się kształcili i dalej pogłębiali swoją wiedzę.
Dzisiaj bardzo często mówimy o tym, że mamy tak otwartą przestrzeń, że te stosunki międzynarodowe są niezwykle ważne też w relacjach młodych ludzi. Właśnie między innymi ten kierunek na tym wydziale jest realizowany.
Stosunki międzynarodowe na naszym wydziale od wielu lat już są bardzo popularnym kierunkiem. No wystarczy otworzyć wiadomości i zobaczyć, co się dzieje na świecie i w naszym kraju. Jesteśmy uwikłani w sytuację międzynarodową.
Bardzo dynamiczną, co też dzisiaj się okazało i okazuje cały czas tak naprawdę. Więc bycie na bieżąco w dzisiejszym świecie międzynarodowym mm, jest bardzo istotne, żeby posiadać też wiedzę na ten temat, co się dzieje na świecie, skąd pewne rzeczy, mechanizmy, em, tendencje się biorą. No jest to dość istotne.